Witam, witam.
Siema, siema. <clears throat> Jak tam?
No, nie wiem, bo ja nic nie patrzyłem. Wyszedłem z pracy, wiesz, jak i...
Jak tam frakcję się pyta?
Aha, no tak dobrze, no. Dużo roboty.
Dobrze mieliśmy, kurde, widzisz?
No, no.
<clears throat> Gdzie to było? Tu? No tu. Kurde, mieliło, mieliło, nie?
No, ale potem poszło i...
Ile to poszło? Do 7,9 poszło.
No nawet nie wiem.
Tak mówiłem.
Co?
Do 7,9, tak mówiłem.
No widzisz. Ładnie, ładnie.
No. No teraz będę ten, czekaj, łapał. Gdzie to jest? Sela będę próbował. Znaczy, no zależy, jak świece się ułożą, nie?
No teraz sella, no.
No jeszcze dwie świece, nie?
No, no. Mhm.
Ta i następna.
No, no.
<clears throat> No ale tam było minus, nie wiem, ile, 8 czy 9 pipsów?
Za tym pierwszym razem 7, nie?
7? 7, no. No ale później to kurde. Już nie czekałem, bo już był ładny plus miałem, mówię, ja zamykam.
No ja też, tak jak ty napisałeś, nie? Tam jeszcze chwilę poczekałem, nie? Chyba z 5 minut i potem to jeszcze tam troszkę poszło do góry i zamknąłem to. No ale doszło, nie? No i taki jeden trade zrobi ci tam 2 czy 3% dziennie i kurwa, co więcej trzeba, powiedz.
No nic.
Nie wiem, Łukasz był i znikł. Znikł. Nie wiem, czy rozmawiać nie może.
Może czasu nie ma.
Może, może.
A ty to masz na z 15?
Proszę?
Z 15 to masz?
Ja 15 minut patrzę tylko, wiesz?
No, no, ja wiem, ja wiem.
Z godziny. No zobacz, co się zrobiło.
Mhm.
No. I tu jest strefa, to jest strefa 7,9 tu. No tu doszło prawie do końca Bollingera, a gdzie jest ta, nie?
No, no. Pokaż no. Tak to wygląda. Mhm. No ale ty masz <clears throat> te RSI nie masz tak jak, nie masz 60, tylko 70, nie?
No. Mam 70.
Mhm, mhm.
Normalnie jest 80 chyba, nie?
Ja nie wiem, bo myśmy wtedy na tym to żeśmy mieli 60 chyba, nie?
Poczekaj, RSI. Gdzie to jest? 80-20 jest normalnie.
Aha.
Mam 70-30.
No, no.
No tu liczę na korektę, no bo zobaczymy, jak się tam. Bo tu wczoraj, widzisz, poszło. Jeszcze.
Że to mamy jeszcze wyżej taką strefę jedną, ale nie wiem, czy on tam nie pójdzie czasami. Wiesz, on jeszcze nic nie pokazał, że chce kierunek zmienił na dół, nie? On jest cały czas do góry, nie?
Dlatego musimy poczekać. No.
No, no.
Ja to sobie zrobię jeszcze. <clears throat> No tu poprzebijało.
Tylko że wiesz, to jest to, że teraz będzie giełda amerykańska, nie? I wiesz, bardziej będą ciśli dolara chyba na coś tam chuj wie. Tam gdzie kasa, no kurwa, trzeba patrzeć, gdzie pieniądze mają.
Ale my wczoraj robiliśmy buy, nie?
Wczoraj mieliśmy baja, tak.
No, na sesji amerykańskiej.
Tak, tak.
No tu niby jest wzrostowo na 4 godzinach.
No ale to jest dywergencja na pewno, nie?
Ale nie ma tu siły już tak.
A no widzisz, patrz jaka tam jest dywergencja z 4 godzin.
Impulsy są, tak, te impulsy są coraz słabsze.
No zobacz, przecież, zobacz tutaj na tym RSI, jak to do góry i tu poszło, a tu na dół idzie, nie? Na RSI.
Mhm.
Dywergencja jak skurwysyn jest i on może iść na dół, wiesz jak. No patrz jaka dywergencja.
O.
No tu praktycznie on poszedł już na dół.
Z tej dywergencji. Ale... To masz z ilu teraz?
15 minut, nie?
Aha. No zobacz, jak on puściło tą
Mhm.
szpilę.
Kurek, to dzisiaj mam dzień taki zalatany, tu to, tu to. Ale przynajmniej wiesz, mam spokój. Wiem, że jedna transakcja i pół godziny później.
No, o wiele spokojniej, nie?
No. No jest dobrze, na razie jest dobrze, bo ja patrzę na sela, jest dobrze, bo jest, no nie ma siły do góry.
No ja też na sela patrzę. Tylko że dokąd, nie?
To się okaże.
Bo żeby on to chciał... No może i przy... No,
Dolar silny czy nie silny? No ale euro też nie jest za ten. No to dolar jak był cały dzień słaby, to on się może umocnić teraz u siebie.
no właśnie, ja też tak liczę, że teraz na tej swojej sesji to była flaga, poszło.
Wyślę ci zdjęcie, jaka maszyna niemiecka jechała dzisiaj.
U was?
Mhm.
Torami?
No patrz, zobacz. No poszło.
<laughs> Ktoś postarał się, kurwa, w Photoshopie. To są te nowe na Ukrainę, co idą, tak?
Nie, to jest na torach.
No wiem, ale to na Ukrainę idą?
Na Ukrainę, no.
A to są te nowe, tak? Te, jakie to były? Lamparty, kurwa, czy co?
No, te dwójki A4, nie, oni wysyłają. My, poczekaj, my dwójki, a, nie, oni A6, a my A4.
Aha.
Oni nas chuja, to jest wszystko opóźnione 2 tygodnie, niby się kłócą, a to już jest dawno dogadane, mi się wydaje.
<laughs>
Żeby, kurde, wiesz o to, żeby przeciwnik nie wiedział, że kiedy oni wysyłają, wiesz? Bo to było...
No ale wiesz, jak to u was robią zdjęcia już na tym, jak to w sieci jest, no to kurwa, to myślisz, że to inni nie widzą, czy jak?
No ale ja myślę, że już są, niektóre już są na Ukrainie. Już, ja myślę, że już szkolenia w Niemczech już mieli dawno.
Może być, może być. No ale mi się wydaje, że takie coś to powinno być skoordynowane i kurwa po cichu, a nie żeby tam Polska pierdoliła na cały świat o tym, nie?
No, no, no.
I to zawsze muszą kurwa przed szereg wychodzić, kurwa, ja nie wiem.
Szkolenia muszą być wcześniej, przecież szkolenia teraz nie wyślą czołgów i co oni zrobią, to nie wiedzą nawet jak włączyć.
<laughs>
Już to nie jest takie radzieckie sprzęt, nie? Że tam
No, no.
to jest natowskie już, nie? Tam systemy i to wszystko, no.
Mm.
No dobra, zaczęło się. 13 minut. No jest dobrze. Potwierdziło drugi raz.
No.
Teraz bym chciał, żeby ona się była czerwona się zamkła, nie?
No, no.
Ale poniżej 7,9, nie?
No ale teraz chyba jest na 7,9, nie? Czy jak to?
No jest, odbiła. Tam do góry właśnie jest 7,9, nie?
No tak właśnie myślę, że tam będzie 7,9.
No, coś tam się zaczyna dziać. Zobaczymy.
15 minut mają. Chyba że będzie impuls przebijał, no to trzeba iść do góry z nimi.
No tak.
Ale tak, ja poczekam jeszcze te na korektę zobaczę.
No ale no właśnie, zobacz, jak tak zobaczysz z 3 minut, to może wiesz, teraz zrobił ramię, teraz będzie robił głowę i za chwilę zrobi ramię. Ale mogę się mylić. Widzisz?
Mhm.
No tak na 15 to nie widać, nie? Ale na 3 minutach, czy tam na minucie, to prędzej zobaczysz to, nie?
Dobra, zobacz, kurwa, co robią.
Dobrze, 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 niech idzie, niech to tam powybija, kurwa. Stop lossy wybija, wiesz. A może pójdzie do góry, no.
Ale ja na sela nie pójdę, jak tak będzie, to ja na sela nie pójdę. Niech zrobi korektę i wchodzę na baja.
No albo tak.
Będę czekał.
Teraz jak przebiło.
To jest za duża siła tu jest.
No, że ja tu mam taką strefę właśnie u góry i on teraz do tej strefy podchodzi, nie? Ja to nie wiem, tam ze 4 godziny mam czy chuj z czego. Z czego ja mam tą strefę? Ale to już był, to jakby to był...
Ja sobie wezmę jeszcze następną strefę zrobię. Teraz sobie zrobię stąd.
Ja to mam... Już tu jest taki podwójny może zrobić, nie? Widzisz tu, gdzie te Fibo idzie, nie? Skąd Fibo się zaczyna? Może zrobić podwójny i odbić.
No tu jest. No tu jest ta strefa gdzieś. Dobra, to już jest nieaktualne.
No, doszło, nie? Nie, nie doszło jeszcze.
Przebijają wszystko.
No dobrze. No może podwójny zrobić, nie?
Mhm.
A, bo tą godzinę, poczekaj, bo tu nic nie widzę.
No, poszło ładnie, kurwa.
No, od naszego wejścia już z 50. Czekaj na tym.
Lepiej.
No. 60 prawie. No ale spokojnie.
No. A 14 godzina gdzie była?
To jest na K, a ropa jest za 33
Ropa, no ropa jest, a na Kanadyjczyku jest ten, nie?
4 minuty.
Stopy procentowe.
No.
Ale tam niedużo, tam chyba 0,25 punktów.
Mhm.
To jest gówno tam, to kurwa nie ruszy tego. Politykę obrali, kurwa, dziwną.
Ja to będę, czekaj, ja to będę szukał baja.
Ale a zobacz, Tomek,
Ale korekta, muszę zobaczyć.
ten dolny Bollinger, patrz, na dół wskazuje, kurwa.
Mhm. No, rozszerza się.
A czemu tak?
Czyli jest duża, no to, no, duży ruch jest, no, duży.
Rozpiętość się robi.
Dużo się dzieje, nie? No nie ma tak, nie ma tej konsolidacji, nie? Jest, nie idzie w bok, tylko albo góra, nie? Albo dół.
No tak, ale ten dolny Bollinger powinien na górę zakręcać, nie? A on kurwa na dół zakręca.
No zaraz kręci następna, bo on jest na razie, ta się nie skończyła, na razie jest ta. On teraz będzie zakręcał, zobaczysz. Mhm. Ciekawy, kurwa, co on zrobił.
No teraz to jest ciężko coś wyczuć.
No tak niespotykana taka świeca o tej godzinie. No spoko. Dobra, to zobaczmy indeks. Indeks, indeks. Proszę zobacz, od czego się odbiło tu na indeksie. Ja tu wsparcie narysowałem, zobacz.
Mhm.
To jest to nie to. Kurwa, za dużo wychylenia jest. Zobaczę na mniejsze, co się dzieje. Dobra, ta strefa będzie bardzo ważna. Jak mi przebije pod tą, no to sella spróbuję. Mały stop loss.
Jak co?
Jak mi przebije pod to tu cena, to spróbuję zahaczyć ten. Zahaczyć.
Sella.
Spróbuję brać sella, nie?
Mhm. A co ty tam zaznaczyłeś ze strefy?
Tu jest 7,9, tak. Wziąłem ten impuls. Kurde. Ten? No. 2,1, nie?
Mhm, mhm.
No bo no, na indeksie doszło do wsparcia i tu zobaczymy. Ile to jest pipsów? Albo teraz spróbujemy, kurde.
7.
Jak nie przebije na minucie. Nie, niech przebije. Przebije to, nie, nie. No to będzie tam wtedy 11 pipsów, no. Ale niech mi pokaże, że już nie ma siły. Mhm. Dobra, wchodzimy na sela. Będzie korekta. 148 moje wejście.
No nisko wyszło. 10 pipsów. Takie małe się zrobiło. Masz 10? Zrobiłeś?
Nie, nie, jeszcze nie wszedłem.
Nie wszedłeś jeszcze.
Nie, teraz wejdę dopiero. Po tej korekcie teraz wszedłem.
TP.
Teraz wszedłem i teraz sobie wpiszę to. SL 9249 9 2 3 9 2 4 9 11 pipsów. 11.
No, dychę, nie?
A take profit jaki tam był?
20, nie?
Dobra, ale powiedz mi ten. Nie? 8, 9 ile?
8, 9, 4, 7.
8, 9, 4, 7. No, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Okej, dobra. To dzięki.
No, dzięki również.
No i
Zobaczymy, co się wydarzy.
no. Na razie.
Dobra, no na razie. Trzymaj się.